Dzień doberek, szczęść Boże dla tych, co się burzą na dzień dobry. Dzisiaj Królowej Polski Maryi. I kiedy sobie myślałem o tym, co dzisiaj wam powiem od wczoraj już, to miałem tylko jeden pomysł w głowie, że to jest świetny dzień na to, żeby się rozprawić z jedną ze zwrotek pieśni takiej tradycyjnej Serdeczna Matko. Bardzo zresztą śliczna pieśń, ale ma tam jedną taką zwrotkę, kiedy jest mowa o tym, że Bóg rzuca gromami na człowieka, a Maryja nas przed tymi gromami broni. No i oczywiście w moim myśleniu przez wiele lat było coś takiego, że no to jest zwrotka, która całkowicie degraduje tę pieśń i w ogóle jakby pokazuje w taki karykaturalny sposób bardzo często pobożność maryjną, gdzie Maryja, szczególnie u nas w Polsce, może się wydawać, kiedy się patrzy na ten kult, często bardziej skuteczna niż sam Jezus, sam Bóg, ważniejsza niż On, ważniejsza i mocniejsza tak naprawdę, no bo skoro Bóg jest taki straszny i wali w nas gromami swojej sprawiedliwości, a Maryja nas broni, no to wiadomo, kto jest lepszy. I dzisiaj rano doznałem olśnienia, że to wcale tak nie jest. Że oczywiście być może jest tak, że ktoś, kto pisał tę pieśń, miał takie myślenie, że Maryja jednak jest ważniejsza. Nie wiem, nie mam pojęcia, ale przecież ta pieśń i ta zwrotka, w której Maryja występuje jako ta, która nas broni przed gniewem Bożym, tak naprawdę jest podobna do wielu innych postaci, które w Biblii są ukazane jako te, które dzięki modlitwie powstrzymują gniew Pana Boga. I to tak jest, że prorocy, że Mojżesz modlili się za Izraelem i dzięki ich modlitwie jakieś tam złe rzeczy na naród nie spadły. Oczywiście to wszystko jest bardzo ludzkim myśleniem, bardzo takim myśleniem właśnie jakby z naszego ludzkiego doświadczenia pochodzącym, gdzie bardzo często ktoś wstawia się za kimś, żeby kogoś uratować, ale nazywamy to w Kościele po prostu modlitwą wstawienniczą. Ktoś się za kogoś modli, ktoś w imieniu kogoś staje przed Bogiem, żeby się za niego modlić. I to nie jest tak oczywiście, bo to są wszystko uproszczenia, że Bóg to jest taki ktoś straszny, a Maryja to jest taki ktoś, kto sprawia, że Bóg nagle zmięknie i będzie dla nas bardziej kochany i bardziej miłosierny. Albo zamiast Maryi to weźmiemy jakiegoś świętego czy po prostu człowieka, który żyje współcześnie i modli się za nami, wtedy Pan Bóg jakoś powstrzyma swój gniew. Nic z tych rzeczy. Ale Bo zawsze miłość pochodzi od Boga. Bóg jest źródłem miłości. Bóg jest miłością, mówi święty Jan. A więc jeśli jakakolwiek miłość na tym świecie się pojawia, również miłość w modlitwie wstawienniczej, ona zawsze pochodzi od Pana Boga. Myślę, że ten tekst i wiele innych tekstów o modlitwie wstawienniczej pokazuje nam, jak bardzo siebie nawzajem potrzebujemy. Nie po to, żeby się licytować, kto jest lepszy od Pana Boga, nie po to, żeby wchodzić w buty Pana Boga, ale po to, żeby zobaczyć, że my bardzo siebie potrzebujemy. Dzisiaj w ogóle modlitwa wstawiennicza jest czymś bardzo trudnym dla wielu z nas. Z jednej strony jest taka duchowość, która mówi, że no właśnie, ja mam stawać przed Panem Bogiem, ja mam do Niego się modlić. Sam zresztą wczoraj mówiłem o modlitwie ukrytej, takiej w izdebce, ale nie możemy zapominać o tym, że też bardzo żyjemy w takim świecie, w którym no jesteśmy trochę takimi samotnymi wyspami. Żyjemy w świecie bardzo wygodnym, w świecie, w którym tak naprawdę większość z nas żyje w dobrych warunkach, mamy się po prostu nieźle i to sprawia, że nie zauważamy tego, że w pewnym momencie przestajemy potrzebować innych ludzi. To się też przerzuca na naszą duchowość, że my bardzo dobrze się mamy i sobie wielu z nas myśli, nie potrzebuję nikogo, żeby się za mnie modlił, no bo sam mogę się pomodlić. Ale to wszystko znaczy tylko tak naprawdę, że jest nam dobrze. I zamiast być wdzięcznym, to tak naprawdę wchodzimy w jeszcze większy egoizm. Więc patrząc dzisiaj na Maryję Królową, w kontekście choćby tej zwrotki, o której mówiłem, może warto zobaczyć, że to jest taki dobry dzień do tego, żeby wrócić do modlitwy wstawienniczej, żeby prosić o modlitwę innych ludzi za siebie, ale nie na zasadzie magicznej, jak się więcej osób pomodli, to Pan Bóg zmięknie, ale na zasadzie takiej, że prosząc o modlitwę, pozwalam drugiemu człowiekowi na to, żeby wszedł też w moją nędzę. A więc to jest jakaś moja pokora, jakieś moje uniżenie. Nie dlatego, że uniżenie jest celem w chrześcijaństwie, ale ono uczy mnie też otwartości na innych, na ich potrzeby. A więc modlitwa wstawiennicza jest taką modlitwą, która sprawia, że człowiek widzi coś więcej niż tylko siebie. Z drugiej strony człowiek przyznaje się do tego, że jest słaby i potrzebuje drugiego człowieka. A więc do tych wszystkich, którzy podobnie jak ja przez całe lata oburzaliśmy się na tę zwrotkę serdecznej Matki, I w innych pieśniach są podobne wątki. To może warto, żebyśmy się przestali oburzać, a zobaczyli w tym jakąś głęboką prawdę o tym, że Mojżesz stawał przed Bogiem i modlił się za swój lud, że prorocy stawali przed Bogiem i modlili się za swój lud. I że Paweł bardzo często swoje listy też kończy tym, że modli się za Kościół, do którego pisze i prosi o tę modlitwę. Nie dlatego, że Bóg potrzebuje tego, żeby się ktoś za nas modlił do Niego i wtedy będzie miększy, ale dlatego, że ta modlitwa sprawia, że my się otwieramy. I ten tekst Serdecznej Matki można przyjąć naprawdę jako poprawny, naprawdę jako bardzo teologiczny, w takim sensie, że Maryja jest kimś, kto jak każdy chrześcijanin, jak każdy uczeń Pana Jezusa wstawia się za nami. A to, że to się kłóci z miłosierdziem Pana Boga, przynajmniej w takim pierwszym kontakcie z takim słowem, to na miły Bóg, zobaczcie, że Pismo Święte jest pełne takich sytuacji, w których wydaje się, że ono przeczy samemu sobie, że z jednej strony mamy właśnie Boga, który w osobie Jezusa oddaje za nas życie, pozwala się zamordować, a z drugiej strony musimy się mierzyć z obrazem Boga, który mamy na przykład w Starym Testamencie, w którym Bóg no wcale nie jest taki łagodny, jak się wydaje z Nowego Testamentu. I tak też jest w naszym życiu, że my często mamy różne oblicza, ale to nie znaczy, że raz jesteśmy dobrzy, raz źli, ale to znaczy, że są w nas różne sposoby bycia wśród ludzi w świecie. A więc znowu wrzucę kamyczek i warto pomyśleć, żeby nie iść tylko takimi prostymi schematami. Bóg jest sprawiedliwy, Bóg jest miłosierny, kult maryjny to jedna wielka utopia, albo kult maryjny to jedyna droga do zbawienia. Różne wersje można znajdować w tym, co nazywamy religijnością. Warto, żebyśmy pomyśleli i trochę skonfrontowali swoją wizję Pana Boga i swojej duchowości, i swojej religijności z tym, co przeżywają inni, bo wszędzie jest jakieś ziarenko prawdy i warto tych ziarenek szukać, żeby jak najwięcej doświadczyć. Dla mnie to jest naprawdę niesamowite dzisiaj odkrycie, że patrząc na tekst pieśni Serdeczna Matko, wcale nie muszę czuć jakiejś awersji. Dobrego świętowania Wam życzę.